No chcę iść spróbować tam. Wow, ale rola. Dobra, jeszcze mam misję lin. <laughs> Nie no, tak żartuję. Oby coś połapać. 19:20. Myślę, że godzina, półtorej godziny max. Do 9 już jak jest totalnie ciemno. Wtedy sobie ogarnę stanowisko, posprzątam, bo jutro z rana, już ostatni poranek, będę wędkował, myślę tak od 4:30 do 8 rano. Już o 11 musimy robić wyjazd, więc od 8 tak na spokojnie, śniadanie, zebrać się. Ale mam misję tutaj wszystko dzisiaj ogarnąć, zabrać stąd i sobie już po nocy tamto przenieść rano na drugą stronę, bo tam po prostu mają lepsze stanowiska i tam jest też karmisko. Gościu właściciel tam karmił i tam sobie jutro, mam nadzieję, z rana te 4 godziny czy 3,5 na bombkę i na metodę powędkować. No zobaczymy, czy mi się będzie chciało i jak to wyjdzie. A teraz idę jeszcze tutaj powędkować. Mieliśmy inne rozrywki. Radzie tu już jest dziś od godziny. Jak tam, Radzie, wyciągnąłeś coś? 7,5? Pobiłeś swojego? Wcześniej miałeś 7400. No, a na bombkę robisz coś?
Na bombkę wyciągnąłem kartę.
Tak? Widzisz? I ty patrz, płytko, a to jednak podchodzi. Na bombkę, na płyciźnie. Weźmiesz tą prockę, dasz? Czy też strzelasz?
Strzelam, ale za jakiś czas temu.
To dawaj. Strzelę, jeszcze złapię też karpisza, daj mi szansę. Radziu nie chce łapać z tamtej strony, mówi. Bo mieliśmy sektor zawodny na lina i na Big Fisha. A na razie Radziu Big Fisha 7,5, a 7300, a wcześniej miał 7400. Metodka już bez nęcenia. No tutaj jeszcze sobie postrzelam. Trochę kukurydzą, trochę konopią i pelecikiem. I jutro też. Radzie na bombkę mówi. Walnął karpia 7,5 kg. No, widzisz. Tak to jest. Ale mówi, że nie chce kontynuować zawodu, jak ja buduję drugą stronę, ale nic, ja będę walczył o swój rekord, o swojego Big Fisha. Jest ryba, ale nieduża. A dwa dumbbellsy, fermentowana kukurydza. Radzie się pyta, co mam na lina. Ale ładny taki, ciemny. Oj, ledwo co tutaj już był zaczepiony. Skoczył mi spod bieraka. Dobra. Zostawił dwie kulki, więc nabijamy. Jedziemy z powrotem. Dzisiaj pelet halibut. Jutro zrobimy coś jeszcze innego, może rano. Pomyślę jeszcze co to. Ale głównie nastawiam się, tam jest bliskie łowienie z tamtej strony. To głównie bombka. I metoda pewnie też blisko, na 15-20 metr. Tam tak łowią chłopaki. No chcę iść spróbować tam. Wow, ale rola.
Jest na bombkę. Się doczekałem ryby. Ale idzie. Ale nic dużego chyba. Tu i tu ryba radzi. Ale to chyba nic dużego, bo już wyszła na wierzch. Teraz podciągnę sobie, dam tą wędkę do tyłu. Ale chodzi tędy, tutaj teraz, ale mała ryba jakaś, ale tak chodzi. O, spadła. Może nie lin, a dwie kukurydze nawet nie ściągnął. Przerzucam bombkę, troszkę strzelę i kończę. Ja tutaj sobie już powoli składam, żeby wszystko przygotować. I mam nadzieję, że przyniosę dzisiaj tam po prostu stanowisko, żeby jutro mieć już z rana gotowe. Pójść i wędkować. Dobra, zarzucę też metodę. To już było na klipsie, ja jeszcze myślałem, że nie. Ja pierdzielę, ale Lora była na metodzie. Nagrałem, aż mi tą wędkę wywaliło na dwie kulki, ja pierdzielę. Ty też masz? Na dwie te fermentowane kukurydze tam belcy na włosie. Ale po prostu się spięła, jedną kulę zabrało. Ja pierdzielę, taki odjazd, takie branie. Trzeba dołożyć jeszcze jedną. No szkoda, ale dobra. Walczymy dalej, spróbuję jeszcze jednego wcisnąć. To kukurydzę. Na dwie te fermentowane kukurydze. No duża przynęta. Się skusiła ryba. Ładnie, no daj go wypuszczę.
<laughs> Się do swoich światów wkleisz?
<laughs> Nie.
<laughs> Nie.
Jest ryba, ale mniejsza. Lin, będzie lin! Japończyk. Taka przynęta. Taki karasek. Płyń. Dobra, już się ciemno troszeczkę robi, powolutku. Ja już tutaj w miarę złożony. Jakby coś się trafiło, to dogram. A jak nie, to widzimy się nad ranem po drugiej stronie.
Więc witam serdecznie ostatniego poranka. Już jest 6:30. Burza była z rana, jak miałem budzik na wpół do czwartej. Później przed piątą też jeszcze pioruny waliły. A później już nastawiłem kolejnego budzika, wstaję 6:20. Jeszcze kropi deszczyk, ale już po burzy myślę, a na półtorej godziny, bo tylko mam czas do 8. Tu mam jakieś pozostałości. To tak sobie to zlepię. I tutaj dam na taki piąty metr. I tutaj sobie rzucę bombkę. Będę strzelał peletem. Strzelał, rzucał. Takim większym może. Nawet nie brałem siedzenia. Tylko bombkę zarzucę, metodę tam. Będę sobie na stojąco albo pod altanką. I tak po kilka peletów będę tutaj wrzucał. Na bombkę może akurat. Coś tutaj przywali większego. Jeszcze chłopaki się zbierają. A ja bombka tak na szybko wrzucę, a zaraz sobie znajdę, gdzie ja mam tu resztę kukurydzy. Trochę hamulec odkręcony. I niech się dzieje. No i tak, fajny to był wypad. Piękne miejsce. Bardzo zadbane, z pomysłem zrobione. No niestety już dobiega końca nasz wyjazd, ale każdy z nas będzie go na pewno wspaniale wspominał. Wiele ryb, nawet dzieciaki powyciągały i najmłodszy członek wyjazdu jest z rekordem. Ponad 8 kg, największa ryba. Tak wpadało kilka siódemek, właśnie dwie chyba albo trzy ponad 8, ale Nikodem wygrał w klasyfikacji na Big Fisha, więc fajnie. No dobra, czekam, może akurat coś przywali. Ja już branie nagrywam, bo cały czas tutaj siąpi. Albo wiecie co? Bombkę wrzucę tutaj, po prawej stronie, a metodę obok, bez nabijania. Na takiego margina. <laughs> Już są obcierki. Tylko tam jeszcze najgorzej, że na metodzie mam jakiegoś klipsa starego. A może go spróbuję zdjąć, ale to dopiero na 45 metrze. Ale tu odjazdy są nieziemskie. <laughs> Z bliska na pewno. Co chwila kilka kukurydzek. Tutaj. I po takim większym peleciku.
No coś robi podchody, ale nie bardzo. To nawet nie do wcięcia będzie raczej. O. Ale aż tutaj bombka się przesunęła. Na trzy kukurydze coś tam lizało. Dobra. Czekamy dalej. Pod altaneczką jeszcze godzinę mam. Popróbuję, co chwilę tylko podejdę. Wcześniej pelecik, teraz kukurydzką. Tak jakbym z procy strzelał. Może akurat przywali jakiś kaban. Poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj klipsa mam na 45 metrze. No nie, chyba nic takiego wielkiego. Ale z bliska to był odjazd. Ja siedziałem w altanie. No taka czwóreczka chyba będzie. Znowu mu dałem odjechać. No może być taki pod 6,5-7 kilo. Na metodę się skusił na fermentowaną kukurydzę. A zaraz spróbuję założyć dwa dumbbellsy, żeby jeszcze spróbować sprowokować większą rybę od tej.
Wolny bieg. No piękny już karp. Dobra. Metoda do wody. Czy najbezpieczniej? Ale myślę, że z podbierakiem siódemka ponad będzie. 7320. Troszkę zabrakło. Dobra. Wypuszczamy gościa. Troszkę mi tu ambarasu narobił, no ale nic. Teraz założę dwie kulki i zobaczymy, co to jeszcze da. 40 minut mi zostało. O, mam też rybę na bombkę. Spinka, ale nie, nie była duża. To nie była duża ryba. Dobra, dwie kulki zostały. Rzucam tutaj. Metoda też już zarzucona. Czekamy. Podbierak sobie wkręcę. I zobaczymy, co przyniesie jeszcze. Tak kilkadziesiąt minut. Fajnie by było taką dziewiąteczkę wyciągnąć. Zacięło. No nie było mi przy wędce i taki minus. Ale dwie kulki zostały. Spróbujemy jeszcze raz. Idzie rola na bombkę. Dobra, to już będzie moja ostatnia ryba. Więc dam jej luzu. Tutaj metodę sobie ściągnę. Tej ryby nie chciałbym stracić. Metodę, tak jak mówię, ściągniemy. Tu się będziemy bawić z tą rybą i już na zakończenie. No coś by było pięknego, jakby była to jakaś większa ryba. Metoda do góry idzie. A my się będziemy bawić z tą.
Trudno mi wyczuć, czy jakaś większa, czy nie. Big fish, Borys! Big fish! Nie no, żartuję. Chłopaki tam widzę na domku. Tak jak mówię, ostatnia ryba. Raczej nie będzie to potwór, chociaż no dość ciężka się wydaje. A, już idzie do góry. Nie wiem, czy raczej będzie mniejsza od tamtej. Ale ostatnia ryba to warto sobie poholować i dać jej trochę. Bombka gdzieś wyżej mi podskoczyła, przeszła przez ten. No dobra, jak chce, to niech idzie. Jeszcze nie chcę do brzegu. Ostatni hol, można się nacieszyć. Będę się składał później już. Mamy 3 godziny do wyjazdu, jeszcze śniadanie. No to był piękny wyjazd, jakby teraz taka dyszka wyjechała, ale no raczej to dyszka nie jest. Ja tak mocno asekuracyjnie ją holuję. Coś się z moją bombką stało, bo dość wysoko jest. Nie chcę cię pośpieszać. Nie. Piąteczka. <laughs> Narobiłem sobie nadziei. Dobra, teraz troszkę szybciej już spróbuję, bo już ją widziałem. Lina nikomu się nie udało złapać na wyjeździe. O dziwo, są tu piękne liny. Z tego, co właściciel mówił i zdjęcia widziałem. Dobra, mam ją. Nie, nawet jej nie będę ważył. Nawet jej chyba nie będę ważył. Albo dobra. Może swój rekord pobije, chociaż nie, raczej też ma około siódemki. Ładnie zapięta.
Dobra, już będzie koniec wędkowania. Już za późno. Jeszcze szybka waga. Zobaczymy. 0,0. Ale myślę, że trochę lżejszy od tamtego. Troszeczkę. Tak. 6300 niecałe. A, mnie ochlapał. Czekaj, czekaj, gościu. Ale poszedł. No i dobra, to by było na tyle. Ja już się pakuję i wyjeżdżamy. Wracam na swoje PZW i rzekę. Więc trzymajcie się do następnego. Hej.